Chciała mnie pani widzieć?
Zapraszam. No sporo się ostatnio wydarzyło. Myślę, że w miarę możliwości powinniśmy zamknąć ten rozdział i zastanowić się, no co dalej.
Rozumiem, że chce mnie pani przeprosić.
Proszę, proszę niech pan siada, panie Marcinie. Słyszał pan, że policja zamknęła sprawę.
Tak, ale wszyscy już o niej słyszeli. Nauczyciele nie chcą ze mną rozmawiać, a uczniowie patrzą na mnie jak na zboczeńca. I to pani do tego doprowadziła.
Miałam do czynienia z poważnym oskarżeniem, nie mogłam go zignorować.
Nikt tego nie potwierdził, nawet rzekoma ofiara.
Tylko dlaczego Dorota twierdzi, że była u pana oddać zeszyt, a nie na korepetycjach?
Może nie chciałem mieć problemów, skoro korepetycje u nauczyciela są, jak to pani mówiła, zabronione.
Uczennica nie musi o tym wiedzieć. Myślę, że nie wiedziała, to pan powinien mieć taką wiedzę.
To był błąd. Złamałem kodeks szkolny, ale nie jestem gwałcicielem. Powinna pani nieco bardziej ufać swoim nauczycielom, a nie uczniom.